Piętnasty powód do wdzięczności. Adorowanie Boga to uznawanie Jego pierwszeństwa. To pierwszeństwo nie pozwala innym rzeczom ani osobom zająć pierwszego miejsca w naszym życiu. Nie chodzi tylko o pierwsze miejsce w sercu, ale także w naszych interesach. Zatem fakt, że Bóg jest pierwszy, oznacza, że Jego miejsca nie mogą zająć pieniądze, ambicje, seks, przyjemność, polityka, ciało czy nawet natura. Pierwszeństwo Boga jest bardzo oczyszczające, bo ustawia wszystko na właściwym miejscu. Ten, kto klęka przed Bogiem, nie klęka przed niczym ani nikim. Uznanie, że Bóg jest Bogiem, blokuje nas na adorowanie kogokolwiek innego. Dlatego powinniśmy dziękować Mu za Jego obecność, za Jego moc, za to, że jest pierwszy. To pierwszeństwo uwalnia nas z każdego rodzaju niewoli. Ten, kto nie przyjmuje bycia sługą pańskim, jak Maryja, kończy jako niewolnik demona, przyjemności innych ludzi. Postanowienie. Dziękować Bogu za Jego pierwszeństwo poprzez nieadorowanie niczego poza Nim, czyli nie stawiając na pierwszym miejscu niczego ani nikogo innego. Na przykład zadać sobie pytania, czy znajduję czas na modlitwę, na mszę świętą, czas dla rodziny, czy też wszystko pożera praca, czy pieniądze są ważniejsze od Boga? Mówiąc inaczej, czy daję taką jałmużnę, jaką mogę dać?